Cześć moi kochani, witam was w kolejnym odcinku z Rainbow Friends. Dzisiaj będziemy robić challenge, gdzie po kolei musimy podnosić klocki. I nie możemy podnosić więcej niż jednego. Widzę, Maciek już przy mnie się kręci. <laughs> Zobaczymy, jak nam pójdzie. No na pewno będzie z klockami ciężko, bo jest ich trochę dużo. Także ja was zapraszam cieplutko do oglądania. No i słyszymy się za chwilę.
Mm.
Chciałabym wiedzieć, co wy robicie. <laughs>
Ja, ja bym chciał wiedzieć, co my będziemy robić.
Nic.
Będziemy <laughs> podnosić klocki po kolei. Znaczy klocki, wszystkie rzeczy będziemy po kolei podnosić.
Ja już robiłem klocka.
Jak po, jak po kolei?
Tak, właśnie widziałam na mojej głowie. Będziemy podnosić jedną rzecz naraz. Nie możecie wziąć więcej niż jednej rzeczy. Odnosić, iść po kolejną, odnieść, iść po kolejną, odnieść. Tak. Maciek, wybierz, wybierz yy, cyfrę od jeden do pięciu.
siedemnaście.
Sześć.
No od jeden do pięciu.
Eee, zero. No dobra, dobra, już nie będę cię denerwować. Piątkę wybierzmy.
Dobra.
Mhm.
Uwaga, opening robię na chwilę.
Ja też. O. Gratulacje! Wygrałeś kolor pomarańczowy! O Boże.
Roszczenie robię.
Wiesz co?
Roszczenie. Strajk. <laughs>
Dlaczego? Dlaczego? Dlaczego?
Krys, Kry, Krystianowi aż oczy wywaliły.
Ale masz, Ola, fajne ubrania. O, jakie fajne.
Dzięki. Dobra, możemy zaczynać?
Mm.
O!
Let's go.
Mm. Spójrz na mnie z pierwszej kamery.
Dobra.
Mm.
O Boże, stój w miejscu.
<laughs>
<laughs> Nie ruszaj się. <laughs> Jak ty wyglądasz? Patrzcie, ja mam zestaw pomarańczowy.
Mm. <laughs>
Uuu.
Dziękuję, dziękuję.
O, to się nazywa pomarańczowy zestaw?
Okej.
Tak.
Subcio.
A. Ja mam zestaw na Halloween, ale nie ma Halloween.
Już niedługo.
A, no to doczekasz się, no, doczekasz się.
<laughs> Ale będę oglądał klocki, będę je widział na dziesięć kilometrów do przodu.
Dawajcie, a już, już za późno. Chciałem strajk robić, że nigdzie nie jedziemy.
Ej, a ja mam pytanie, skoro, skoro wiemy, że Krystian ma zły wzrok i nosi, musi nosić okulary, to jak on na takie oczy zakłada to?
Strajk?
Spadają okulary i soczewki nosi.
Na jakie, na jakie okulary, na jakie oczy? To to są moje oczy przecież, Ola. No pijana jesteś?
No właśnie, jak ty okulary nosisz?
Nie noszę okularów, po co mi okulary?
Nie nosi.
Soczewki mam przecież, nie?
No.
No.
Na takie gały.
Trochę rozciągnięte.
Kuc, kuci, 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 będziemy dansować później. Będziemy craprave'a robić.
Dobra. Dobra, wierzę, wierzę ci.
Crab rape. Rape, rape.
Ja mam nadzieję, że tak będzie.
O nie, to dziwny świat, do którego nie trafiamy.
Nie, pierwszy raz widzimy tą tablicę.
O tak. O, ej, wiecie co?
No.
Pierwszy raz widzę, że tam jest koło, a my zjeżdżamy w prawo i nie trafiamy do dziwnego świata.
A, wie, a wiesz, że na koniec gry widzisz to koło?
O. <laughs> Przepraszam.
Mmm, nice.
On jak ślimak wygląda, nie?
<laughs>
No, no. O, jest wszyscy.
O Boże. Ja się go boję, ja się go boję.
Crap Raid'a robimy.
<laughs> Pamiętajcie, tylko jeden naraz, tylko jeden naraz.
Tak jest.
Co jeden na raz?
No, jedną, jedną rzecz bierzemy i musimy ją od razu odstawić.
No rzecz.
Ale w pierwszym etapie jest dwadzieścia parę.
No.
No.
O, to, to nie możemy się zablokować, musimy iść razem, bo jak ktoś nie podniesie bloku, to potem możemy nie przejść dalej.
No.
Na przykład tu jest...
Patrz, ja wezmę pomarańczowy, żeby mi pasował do mnie.
Dobra, dobra, ja przejdę dalej, bo może być...
Ja zielony, zielony.
No to dupa.
Dobra.
Jak będzie jakiś po drodze, to...
No musisz unikać.
Dobra, biorę czerwony.
No przecież, przecież miałeś po drodze po prawej stronie.
Mam B, jak zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj oba te kanały.
Tak jest. O! Uciekamy, uciekamy! <laughs> Szybko, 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 karton mocy.
Dobra, bezpieczni.
Nie.
Co on tu robi? <laughs>
Ja nie wiem, co on tu już robi.
Przyszedł.
Jakby wyczuł intencję, że po jednym kartonie.
Gdzie on poszedł? On poszedł na górę?
Tak. Poszedł do
No.
No kurde, akurat my tam idziemy.
teatru, tak. No tu jest dużo klocków dookoła.
Teraz ja go unikać jeszcze na szybkości. Dobra, szybko, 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 szybko.
Tu był klocek, ja go wezmę pierwsza! A!
Bierz, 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 bierz.
Ja od razu poszedłem po innego. Maciek, tu jest zielony klocek!
O, biorę zielonego znowu. Pyk.
Dobra, najsik, Macienks.
Biegnę, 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 biegnę.
Ja się cofnę na sam początek, bo tam był, dobra?
Dobra.
Dobra, a bobra, nie ma problemu.
Ja tutaj posprawdzam w łazience i później na wprost teatru.
Maciek, kupy nie rób.
E, to później zrobię.
Dobra.
Matko, tu na samym początku są dwa.
<laughs> Jak dwa.
No dwa. Ja, ja pozbieram wszystkie.
Co jest?
Ktoś z was na dół za to może iść.
Oj, Blue jest u góry przy teatrze, uwaga.
Tak. Tak, tak, wychodzi.
A!
Wiecie co, że ja prawie, prawie
Co?
Nic.
już się... Prawie, prawie już zrypałem challenge?
A ty tam jesteś.
<laughs> Dlaczego podniosłeś?
Czemu? Prawie podniosłeś dwa klocki.
Tak, prawie, prawie, bo tak patrzę, mówię, coś się nie zgadza.
Uuu, Max Kens.
Podniosłem C, a było B. A!
<laughs>
Siema, Ola.
F, F jak subskrybuj znowu, o kurde, ja mam szczęście z tym.
<laughs>
Ale ty subów natrzepiesz, nie?
Masakra.
O dobra. Dobrze, dobrze, ja idę tam
E, e, e.
Haha!
dalej.
Blue mnie goni, Blue mnie goni, Blue mnie goni, uwaga w teatrze.
To dobrze.
W teatrze?
W teatrze?
Już nie, już nie, już nie, już poddał się.
Zdecyduj się, czy to teatr, czy nie.
Dobra, słuchajcie, na początku już wszystkie podnieśliśmy.
Prawie, prawie.
Dobra, najsik.
A, a, Blue, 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 teatr.
Blu, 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 blu.
Uciekam, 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 uciekam na dół, do góry już. O nie.
Co do góry już?
Ja nie wiem, gdzie on jest. O, cześć, Krystian.
Koło mnie znowu i znowu koło mnie w
Siema.
A, już widzę, widzę, dobra.
teatrze.
Ja się, ja się bardzo mocno przyglądam tym klockom, Ola.
Właśnie widzę. <laughs> Szukasz wzrokiem.
Tak, szukam wzroku.
Ej, ale i tak szybciutko idzie.
Idzie spoko, spoko.
No idzie, idzie.
Ktoś z was był w łazience?
No jeszcze, znaczy ja byłem.
Dobra.
Znaczy tutaj, tutaj. Znaczy no nie wiem, jak będzie śmierć.
W grze.
<laughs> A, to jest co innego.
Słychać, słychać było, że byłeś w toalecie, tam takie... <laughs> Słychać było, słychać.
Słuchajcie, na dole potrzebuję pomocy, jest jeszcze jeden.
No to biegnij tam, rób rundki.
No dobra.
No właśnie...
Tu pod... To go podnieś.
Ja mam dwa bloki do przyniesienia z zamku i dopiero z pierwszym idę, więc...
No dobra, dobra, dobra.
<laughs>
Blue jest w teatrze.
Ola, Ola, to go podnieś.
Tak, tak.
Blue idzie sobie do drzwi.
No ale... <laughs> Mogę jeden naraz. Dobra, biegnę na dół, wezmę ten drugi, wezmę.
Oj, gdzieś słyszę, gdzieś słyszę potwora.
Blue jest w teatrze cały czas jak coś.
No nie.
Calutki czas tam siedzi, no.
Tak, tak, tam jest.
Oj, tak, tak, byczku.
Nie ma go, ja już idę odstawić klocka jednego. Pyk.
No nie!
Do toalety?
Jeszcze nie.
Ej, bo na dole jest jeszcze jeden.
<laughs> Jeszcze nie. No to Ola, robisz rundki.
Dobra.
<laughs> Gdzie jest Blue?
Że tak powiem.
A tu jest.
Nie wiem.
Przy mnie, przy mnie. Idzie do teatru.
Gdzieś niby... Nie. Ja zielonego klocka znowu podniosłem.
Gdzie?
A ja w kółko żółte podnoszę.
Ej. W ogóle odkryłem, że ja podniosłem literę...
Nie ma.
<laughs>
Co?
<laughs> Wybiegam zza rogu, Maciek mój wzrok zobaczył.
To przez te oczy! To przez te oczy! <laughs> Wystraszyłem się.
Twe oczy zielone.
<laughs>
<laughs> Oszalałeś.
Nie, no bo skupiłem się na tym, co chciałem powiedzieć, wiesz? Ja chciałem
Z
To twoja wina,
powiedzieć,
kup.
Krystian.
czy zauważyliście, że...
Z kupiłeś.
No bo zobaczcie, zwróćcie uwagę na to, jak podniesiecie klocka na przykład, nie? Podnosisz klocka, o teraz na przykład jak Ola.
Mhm.
I Ola podniosła literkę R. A masz napisane, że co podniosłaś?
No. No, że B na dole jest
Jak zupa.
No właśnie, no właśnie.
czerwony.
I to mnie przestraszyło wcześniej, że myślałem, że dwa klocki podniosłem.
A macie ostatnie klocki?
Nie.
A czy ja mam jeden?
O, mam jednego klocka, dobra,
O, no to
No to wszystko.
ale, ale Bulbul mnie goni, więc muszę chwilę zrobić dookoła rundkę.
wszystko.
Jestem sprintmanem.
On idzie na górę.
Siema Macienks.
Kurde.
Cześć. Ja pobiegnę z tobą. Nie zamykaj drzwi. No, kultura osobista, nie zamykaj. No.
Sorry, ja tylko umiem trzaskać, tak mnie mama nauczyła.
No, Krystian, dawaj, dawaj.
<laughs>
No biegnę. Oj, poczekaj, bo mnie Bulbul goni.
O, o.
O!
Siema, jestem.
A ja... O kurde, chciałam coś pokazać, ale już odłożyłeś klocka, nieważne. Tam jest
Wyszło, wyszło.
Co tam chciałaś pokazać?
sub! Tu jest sub napisane.
Ej, czy ZUS! ZUS <laughs> jest napisane.
<laughs> ZUS też był.
Jaki ZUS?
<laughs> Był ZUS.
No nie.
ZUS co?
No, no z klocków się ZUS ułożyło.
ZUS.
Tak?
Teraz musisz zapłacić. Za nas wszystkich.
Uuu. Uuu, to nieładnie tak bym powiedział. Dobra, czas przetestować nowego skina.
Tata zapłaci, bo się wychylił.
Taki bogaty jesteś. Boże, te oczy!
Weteran dwadzieścia jeden.
<laughs> Te oczy! Nie mogę!
Twe oczy zielone.
No ja nie trafiam dobrych skrzynków.
O nie.
Pa, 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 pa,
Dlaczego?
No bo nie trafiam, no.
pa, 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 pa.
Same szare.
To słabo.
Kurde, znowu.
Słabo.
Co? Pokaż.
Nie założę, bo są brzydkie.
<laughs> Ja patrzę Oli na czubek głowy.
A, <laughs> dobra.
<laughs>
<gasps> No nie!
Co?
Co się wydarzyło?
Legendarna mi przeleciała.
To dobrze.
O.
Niedobrze.
Wygląda na to, że tata się obudził. Myślę, że wie, że tam jesteś. No dobra.
Czyj tata?
Mój. Czy to brat był?
Wiecie, wiecie, że przeleciała mi legendarna smocza skrzynka, która dodatkowo miała ogień?
<laughs> Uuu, to słabo.
<gasps> O kurde.
No nie.
Ja podnoszę zieloną.
Ja różową, ja różową!
E.
Moja, moja! Nie!
Ej, słysz.
Tak.
No przecież ja nie podniosłem, Jezus. Nie! Tak. No tak, czy nie?
Tup, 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 tup.
Zdecyduj się, Ola. Słyszę blue, widzę blue, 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 blue.
O. Nie bój się, nie bój się, nie bój się, bo on nie biegnie na nas.
Dobra,
Zobacz.
O Jezu, ile tu paczek pojedynczych jest do odłożenia obok, wiecie?
dobra, dobra. O, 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 o!
Oj. O, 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 o. Za tobą biegnie, za tobą biegnie.
Za kim? Za Olą?
Mnie już tu nie ma.
Za Olą.
Zapomniał o mnie.
Idzie do teatru.
Dobrze, dobrze.
Uwaga.
Siema. Siema, bulbul.
E, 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 e. Szybko, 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 szybko.
Tu, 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 tu.
A, a, nie, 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 nie. Złapał, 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 złapał.
Kogo? Co złapał?
Maciek!
Maciek!
O nie!
Maciek, ty gałganie.
No i dobra, bo buksy trzeba wydać, no trudno. <laughs>
<laughs> Do trzech razy sztuka! Wiesz co, bo ty miałeś taki wykrzyknik nad sobą, nie?
No.
To ja wtedy wychodzę z kartonu, uciekam kawałek, bo ty jesteś szybszy od niego i się gdzieś za rogiem chowam w karton i ci to znika.
Nie. No. Nie możesz mieć tego, tego, tego właśnie yy, wykrzykniaka, bo on wtedy mówi sobie, o, Maciek krzyczy.
A, no widzisz. Dobra. Ale idę po tą samą paczuszkę, co była wcześniej już. Już biegnę do was.
<laughs> Dobra, dobra.
Nice. Bardzo dobry wybór, Macieju.
Tup, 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 tup.
Yy, uważam, że to perfekcyjny wybór. Jak coś, to ja go wyciągam do zamku.
Okej, dobrze.
Nią.
Jakbyście się pytali. Dobra. Yy, on sobie idzie chyba powoli w stronę zamku.
No nie, no znowu mnie. <laughs>
<laughs> To ciebie, co?
O, Boże,
A!
Blue.
Cześć, Olcia.
przestraszyłam się.
<laughs>
Krystian robi jumpscary z tymi oczami, nie?
No strasznie.
e, Maciek, co ty tu robisz?
<laughs> Chowam się.
Um, cześć?
Bo tu, tu jest blue.
Mamy zebranie?
Nie ma zebrania jeszcze. Dobra, szybko, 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 czytamy.
Gdzie jest Bulbul?
Proszę. Już poszedł do, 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 do
Bo...
Byliście na dole?
zamku.
Nie. <laughs>
Nie.
Aha, okej, dobra, rozumiem.
Ale jeszcze dwie paczuszki. Ile musicie?
To idę z konewką. Dawaj, konewka. Misja konewka.
No właśnie idę na dół.
Hmm.
Maciek, w ogóle wiedziałeś, że w Polsce jest taka miejscowość jak Konewka?
Jest!
Nie.
Na...
A obok jest, a o, obok jest yy, tego, Królewska Ola.
Teraz już wiem. Co?
No, taka miejscowość, Królewska Ola.
O, o.
O.
Wcale nie tak, że Królewska Wola. Co ci Ola?
<laughs> Aha.
Nie, bo słyszałam tego zielonego. No gdzie są te paczki?
A
Nie ma, ty mi powiedz.
kurczę, ja nie mogę znaleźć.
No ja też nie.
O.
Hmm. Cześć, Ola.
Nie ma Olangę jeszcze.
O! Mam jedną!
Hmm.
Nice.
Dzięki, dzięki.
Do szafki się schowam. Wyjdę z niej. Dobra.
Teraz my idziemy tu.
Mhm.
W ogóle głośniczek ma
Tu nic nie ma.
Jaki głośniczek?
ten Orange. Orange ma normalnie głośniczek.
Jaki głośniczek?
Beatboxy słucha.
Słucha muzyki?
U siebie, no. O, do teatru biegnę.
Uuu.
Dobra, słuchajcie, ja zaniosłam ostatnią, przedostatnią, to teraz wy. <laughs>
Ja mam dobry wzrok i idę obejrzeć.
No a gdzie jest ostatnia?
No Krystian, szukaj tymi oczyma.
Mam problem, bo mnie Blue goni.
Cześć, Maciek.
Siema. Idę pobiec, poszukać coś.
Kurde, no gdzie może być?
Pobiec poszukać coś.
Hmm. Gdzie może być coś? Hmm.
Blue sobie wchodzi w
Tu? Nie.
A, ja mam!
ścianę ogólnie obecnie, jeśli...
Mam! Zielony pilnował!
Jak to? Zasłonił?
W łazience.
O.
Nakryłam go.
Na czym?
O, dobra robota.
O, wiesz na czym.
<laughs>
<laughs>
Jeszcze nie wiem, ale chyba zaraz się dowiem. Perfekcyjnie. Jest. Dał nam, dał nam chrupki.
Na noc chipsów się nie je.
No jak to nie?
No jaką na noc? A może ktoś ogląda o dwunastej?
No nie. No ale zazwyczaj o dwudziestej.
<laughs> Zazwyczaj...
<laughs>
Aha, okej, rozumiem.
<laughs> Ja wtedy
Zazwyczaj o dwudziestej, co?
Ja jem na noc chipsy.
mam najwyższą oglądalność wtedy, to nie wiem, no nie wiem jak u was, no.
Boże, przeraża mnie ten awatar Krystiana, nie?
A.
On, on śmieszny jest.
Co ze mną jest nie tak? Ja jestem bardzo zdrowy, zobacz.
Jesteś straszny.
Nieprawda, jestem normalny. Super chłopak.
Powinieneś podejść i <laughs> powiedzieć coś w stylu: powiedz mi to prosto w oczy.
Mm, I smell cheese.
<laughs> Oczami?
Tak. Don't judge me. No, okej? No.
Nie oceniam.
Okej.
Ja jestem serola, ja bardzo lubię ser.
Ser Olka. Ty jesteś Ser Olka.
Tak.
Ser? To twoje drugie imię. Tak naprawdę nazywasz się Aleksandra Ser.
Kurde, no i po co mnie doksowałeś na filmie? Zapomnę pewnie nie to wyciąć.
Idziemy!
Szybko, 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 szybko. Masz po prawej, po prawej, po prawej masz.
Idziemy, idziemy.
Ola, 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 masz na wprost, masz na wprost.
Wezmę, wezmę, wezmę. Dziękuję.
Szkoda, że luziowego nie brałaś. O, tam też jest jeszcze jedna.
No, bo mi zabrałeś.
Nie, sama postać mi... A!
Szybko, damy radę!
Nie, nie, ja nie dam.
Co jest?
Albo dam.
Jak coś, to zielony...
O nie, tam są... <laughs>
Cześć Ola, ale dobre mniam mniam!
O.
Nie miałam co zrobić.
<laughs>
<laughs>
Ale szczerze, no nie miałaś co zrobić, widziałem to.
O nie, jestem na...
Konewka taka dobra, kurde.
Na samym początku jestem.
No.
You dead.
Kurde.
Oj, oj, oj.
You dead. Ja tutaj znoszę te żarówy. O, siema konewka.
Cześć.
No ja nie mogę iść zanieść, jeszcze koło mnie na wentylacji jest, to jest niesprawiedliwe.
Ta, ja myślę, że miałam gorzej.
A miałaś?
<laughs> Miała.
<laughs> A nie? <laughs> Ja nie miałam...
O fuck!
O, o. Boże, prawie mnie dotknął ten zielony, nie?
Gdzie?
Znowu.
Szybko, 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 szybko. O, e, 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 e.
Cześć, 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 cześć.
Pod... Siema, już podniosę tutaj, stąd zanoszę.
Dobra, a ja idę znowu na sam początek, bo tam, tam jest moja <laughs> żarówka, z którą umarłam.
Dobrze. Ja idę,
Nice.
Tu są dwie!
ja idę do łazienki.
Blue poszedł do teatru, zielony poszedł do zamku.
Dobra.
Dobra. Tu już nic nie ma.
Tu, Maciek, a ty... Tu, tu, tu chodź, tu, tu za drzwiami na wprost jest od razu tam.
No. Na wprost, biegnę. Oj, oj, oj.
O.
O! No to ładnie!
Ktoś zapomniał nakarmić pomarańczowego.
Ola, bo ty taka doświadczona w tym bardzo mocno jesteś. Ja
Tak.
O.
mogę iść, kiedy on przebiega i w kartonie być?
Tak, ale w kartonie. Tak, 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 możesz.
I nie złapie mnie.
Nie.
Nie.
To złapać cię w kartonie może tylko zielony.
Siema.
Tak.
Dobra.
I ja.
I Krystian.
Kurczę, już tyle lat to gram i dalej nie mogę spamiętać.
No, to ciężkie, ciężkie, kur.
Żaden problem.
Ciężkie. Ja to zielony jestem w takie gry.
<laughs>
No, dosłownie zielony.
<laughs>
Ej, gdzie jest Blue?
Nie mam pojęcia.
Nie wiem.
O nie, o nie, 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 nie.
Co?
Green!
Co jest?
Nie! Uciekam, uciekam, już prawie mnie złapał się tą całą trajektorię drogi, co ja.
Cześć, Krystian.
O nie, o nie.
Jesteś tu? O, siema.
No za tobą, ale tam nie ma nic u pomarańczowego.
Ja idę go nakarmić tylko.
Yy.
Skoro już tu jestem.
Gdzieś blue, o...
Boże, na Blue wylazłam, nie?
No.
I jak?
No i prawie mnie zjadł.
Ola.
Nie fajnie?
Tak?
Ty czasami piszczysz?
Tak.
A, no dobra.
Czasami jest piszczola.
O, mam kolejną.
Mi mikrofon może wam to ucinać, żeby was uszy nie bolały.
Mogę podnieść? Mogę.
O, cześć!
Robi tak.
Tak?
Siema. Idę to odstawić. O, idzie
Proszę, nie
Mhm.
uwaga.
przejmuj się, nie przejmuj się tamtym.
Jeszcze ci, jeszcze ci, jeszcze ci.
No, no, uważaj. <laughs>
Mm.
Gdzie jest zielony?
Ja w sumie jest, z teatru wychodzi właśnie.
Bo słyszę go gdzieś.
Wiesz co, jest problem, bo ja nie wiem, czy ktoś na dole był.
Ten jest w której strony?
Maciek, uważaj. <laughs>
E, e, uciekam w drugą stronę, uciekam,
Karton,
Co się dzieje?
uciekam.
karton.
Siema.
Blue wyszedł.
Tam blue idzie, blue idzie za nami.
A, widzę go, gałgana. Byliście w toalecie?
Eee, tak?
Yy, chyba tak.
Chyba. Okej. To idę sprawdzić.
O, na dole, na dole jest jedno. I zaraz wam powiem, czy jeszcze dalej na dole.
Ja w zamku mam
Byliście w
Już wam powiem.
jedno.
toalecie.
Dobra.
W czym masz jedno?
W zamku coś mówiła Ola.
A. No to już koniec, to ostatnie dwa.
Kurde, tylko ja nie mogę przejść, bo zielony tu jest. <laughs>
Tup, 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 tup.
To go omiń po prostu.
No nie, chcę poczekać, aż sobie pójdzie, wiesz?
Nie, no dawaj.
Nie dobra, ja już czekam.
Idź, idź sobie, idź sobie. Idź sobie, zielony.
Ktoś otwierał drzwi i przeciąg się robi.
O, cześć, Krystian.
Siema. Wystraszyłem go.
Szybko, szybko, szybko biegnijcie.
Macie podobne oczy, Krystian.
Tak?
A! Boże, prawie na rękę go nadepłam. Nie wiem, czy to by się liczyło.
Proszę!
Chyba nie, chyba... Lewo.
Nice. Ej, no sprawnie nam to idzie.
Normalnie jakby speedline, speed, speedrun.
Speedline.
Wiecie co, tak szybko nam idzie, jakbyśmy w to przynajmniej sześć razy grali.
No.
A graliśmy?
Nie wiem.
Ja losowanie <laughs> lubię znowu sobie.
Nie wiem.
No nie, no już przeminęło przy legendarnym smoku, to jest niesprawiedliwe.
Uuu.
Kontynuuj zakupy,
Niesprawiedliwe?
No ja same szare podostawałam, nie?
nic, nie.
To jest smutne.
Mm.
Co same szare?
No... Skrzynki.
I po co mi czerwona skrzynka? Bez sensu.
Uuu, to smutne. O, drugi raz dostałem smoka. pięć tysięcy monet dostałem.
Aha.
Za to.
Aha, no to fajnie. Daj trochę.
Więc nieźle. Czego?
No kasy, a czego?
A, nie stać mnie, Ola.
Nie stać mnie na podzielenie się.
Nie stać mnie, Olu, nie mogę się dzielić niestety. Tak mam zapisane.
Ale czy rodzice ci nie mówili, że trzeba się dzielić?
Nie, tylko dziewczyna mi tak w kółko moja powtarza.
Aha.
Jak coś ode mnie chce. <laughs> O, znowu trafiłem tego smoka za pięć tysięcy.
No Boże! Maciek, daj mu bana na tą grę.
<laughs> Banana.
E, przeczytajcie, co napisałem.
Co napisałeś, Maciek?
<laughs> Ale...
<laughs> Jest...
Jest dziesięć na dziesięć, ale robi challenge w Roblox.
<laughs> Ta.
Nice.
Ej, ukradł nam baterię.
Dobra.
Widziałeś?
Tak.
I to jedną.
Ja, ja baterio chłopak. Tu jest, są dwie.
Tup, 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 tup.
No.
Podniosę y, jedną.
No właśnie jedną
<laughs>
Nice.
możecie.
Dobra, czy ktoś jest...
Bie, biegnę, biegnę.
Y... O!
Biegnij, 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 przebiegniesz koło niego. Ja widzę, że dasz radę. <laughs>
Nie ma mnie.
Gdzie jest zielony?
Schowałem się.
No zielony, idź z teatru. No w teatrze właśnie, zagradza nam drogę.
Haha, to ja odłożę baterię.
On nie chce tutaj z nami być.
No zielony, no.
Szalona konewka.
I drugą odłożę.
Nice! My sobie tu
Dzięki.
Mm.
poczekamy na spokojnie.
Spoko, spoko.
Nam się, nam się nie śpieszy.
Nie.
Spokojnie. Nie, nie. My to powolutku.
Ale on się ładnie uśmiecha.
Dawaj, dawaj, bo ja już energetyka wypiłem i kawy dwie. No, let's go.
Poczekaj, myśli.
Jezu.
O.
Słychać, słychać, że jesteś pobudzony, Maciek.
Poszedł.
A gdzie jest niebieski?
Nie wiem. <laughs> Nie mam pojęcia. <laughs> Szczerze.
<laughs> Niebieski uciekł. Ja idę po tą drugą bateryjkę, co zostawiłeś, nie?
Luzik, arbuzik. Na spokojnie.
A gdzie ona była?
<laughs> Idziesz po nią, ale nie wiesz, gdzie była?
<laughs>
Maciek to jest agent. Ma Maciek to jest po prostu mój ulubiony agent. zero zero siedem.
Agent Maciek.
Ja już biegnę, ja już biegnę z tą bateryjką, znalazłem.
Tak?
Ja poszłam na sam dół jak coś.
Dobrze, jeszcze dwie.
Dobra.
Jeszcze dwie. A ktoś nakarmił pom orange?
Nie?
Bez sensu na ka... Oj!
O.
O. <laughs>
Well.
Ja się wystraszyłem znowu tego dźwięku.
Blue idzie do teatru jak coś.
Dobra.
Jakby się ktoś pytał.
<laughs>
O, Orange przebiega koło mnie. Siema, ziomek. Nara, ziomek.
Właśnie, odkładam baterię.
Siema ziomek, nara ziomek. Jeszcze jedna. Jakiś pomysł?
Nie.
Tak, już mam, już mam, już mam, już mam.
Dobra.
Już biegnę do teatru.
Ale już teraz?
No, już biegnę do teatru.
Dobra, to ja czekam.
Dobra.
Jak Blue mnie nie złapie, to odstawię.
O,
Dobra.
O, nice!
<laughs> dobra.
Bardzo ładnie, Maciek, sam.
Kurde, nie stać mnie na opening jeszcze.
O nie.
Ale boję się tych swoich oczu.
Uuu. Bilety. Ja je widzę, mam je na oku.
O, cześć! <laughs> Masz je na oku.
Siema. <laughs>
Mam je na oku, wszystko widzę. Dobra, ale zanim wezmę bilet, to muszę coś pokazać, bo już nie będę miał okazji.
Mhm. Dobra, o Boże.
Uwaga, trzy, dwa, jeden, jeden i...
No. Jeden i pół.
I pum!
<gasps> On ma
Pach!
O, o, ej, ona kosztuje aż osiemnaście tysięcy.
kostkę! Czy ty ją...
Mm.
Skąd... Skąd miałeś tyle kasy?
Kupiłem ją za monety, za monety ją kupiłem.
Cały czas...
osiemnaście tysięcy ona kosztuje.
Ja... Ja nie wierzę, ja nie wierzę.
Bo, no bo dwa albo trzy razy dostałem po pięć tysięcy za te.
Ale, ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ty, to nawet szóstka nie jest wylosowana, to do dupy ta kostka.
No właśnie.
Przez to nie miałeś szczęścia w życiu.
Przepraszam, nie dałem rady.
Nie. No nie dałeś.
Ale teraz będzie można dać ją do wspaniałej ankiety pani Konewki.
Ale ankieta się już skończyła.
Do zniszczarki.
Nieprawda, bo nowe skiny będą wchodzić.
Będą!
Tak, napisałem do twórców.
Aha, to napisz, żeby dodali taki karton z moją kokardką.
Konewką?
No i, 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 na, i napisz im, żeby dodali Maćka.
Właśnie, ja chcę Maćkowe też karton do kolekcji.
Yy, jakby mieli dodać Oli, to po prostu chodziłbyś jako takie wiadro z dziurą, jako konewka.
<gasps> Aha!
A jakby, a jakby ciebie, Maciek, dodali, to byłoby coś jak yy, ten.
No. Pupa, ten, y, tak, no.
Yy, to byłoby coś jak yy, tego ze Star Warsów, ten yy, Włochacz, nie pamiętam już jak się nazywał, yy, tylko cały zielony.
No. A, ten. Chihuahua, nie, nie.
Chihuahua, Chewbacca ci chodziło chyba.
<laughs> Chewbacca, tak.
Łuki chyba.
O, pum.
Dobra, biegniemy, biegniemy, już, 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 teraz!
Param, param, param.
<laughs>
A jak nie pobiegnę, to nas to mnie przeniesie?
Nie wiem, no i cofnij się.
Nie.
No już za późno, Krystian.
No, już zamknięte. Szybko klocki tutaj, tu, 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 tu.
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Włamał się!
Krystian, uciekaj!
Nie włamał się! Krystian, szybko, szybko, szybko.
Ja uciekam, ja uciekam. Krystian chyba chce zostać umarnięty, nie? O Jezus, on idzie! Maciek!
Czekajcie!
Nie.
Maciek, uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Czekajcie!
O, faktycznie idzie, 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 idzie.
Idzie, idzie, idzie. Uważaj, uważaj, D H.
Uciekajcie!
Gdzie Krystian?
Nie wiem, nie wiem.
Jak on to zrobił?
Czekajcie!
Krystian, ty żyjesz?
Czekajcie!
Ty, on, on go ściga.
Ja nie wiem.
Blue ściga nas, a Blue jest ścigany przez Krystiana.
A, bo Krystian za nim goni, dobra, rozumiem.
No.
Czekajcie, ja go gonię, tak, bo on mi uciekł!
O kurczę.
Dobra, chodź, Maciek, chodź.
Ratunku!
Haha, i to głupio ci teraz. <laughs>
Ale biegnie, ale się cieszy, ale się ślini na nasz widok.
Pomóżcie!
Tak.
<laughs>
Maciek, nie!
Tak, tak, szybko, szybko, szybko biegnę, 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 biegnę.
Maciek! Udało nam się.
Biegnę, e, później dwa razy w lewo, w prawo.
Ale kucnąć jeszcze musisz dwa razy.
A wiecie, a wiecie gdzie ja jestem?
Ja chyba wiem, gdzie jesteś.
Chyba, chyba zostałem porwany.
Przez naukowca?
Mm.
Chyba zostałem porwany przez naukowca, Maciek.
Naprawdę?
Wiesz, Maciek? No.
O kurcze.
Chyba zostałem porwany przez naukowca.
Oho, oho.
O Boże, tańczysz razem z nim!
<laughs>
Mamy podobne oczy, jesteśmy jak bracia.
Ocenimy, zaraz zobaczymy. <laughs> Okej.
Jak ty wyglądasz? O Boże!
No to grubo.
Nice.